Cześć, ja jestem Lion Driving, a dziś przedstawię wam nowości związane z mm, Halloweenową grozą, która wystartowała wczoraj około dwudziestej dziesięć. E, są nowe skiny, jest jedna zarąbista emotka. E, powiem tyle, że nie będziemy sprawdzać wszystkich em, kwestii. Będziemy sprawdzać graffiti, e, prezentację zagrań, emotkę e, i skiny, bo kwestii i, i takich jest mega dużo, a tam jeszcze Sigma dostał trzy, więc, więc może sobie to po prostu przejść na YouTubie. Um, więc tak, jak mówiłem, dzisiaj zajmiemy się Halloweenową grozą. Halloweenowa groza to event na Halloween, tam dostajemy takie skórki, na przykład tak tutaj mamy e, tą smugę. E, wchodzę sobie tutaj w nowości. E, tak, za drugi tydzień wyzwania w Halloween dostajemy Baptist Vampira. E, taki czerwono-szary Baptist, nieźle. Ta broń się nie zmienia, ale wiemy, że to jest epicka skórka. E, naprawdę mam mega fajny mm, <clears throat> styl włosów, bo on ma zawsze takie e, loczki na bokach przycięte ma tylko. Później mamy Gorgon za siedemset pięćdziesiąt kredytów. Fajny skinek do Lucio, mi się mega podoba. E, mi moi koledzy mówili, <clears throat> że mógłby to podchodzić pod legendarkę. Jakby jeszcze to zmienić troszkę ciało i, i te elementy, tak mógłby być to mm, e, legendarny skin. E, te, nie wiadomo, czy te kobry, nie wiem, kobry, węże śpiewają jakoś, ale to, to jest taki mega fajny dodatek. E, Piekielnik za pierwszy tydzień zadań, w którym możemy uczestniczyć, on jest za sześć wygranych. Um, mega fajny skin, chciałbym go zrobić, wygląda jak takim, e, wiecie, jak macie pod e, Torbjorna po reworku, bo wcześniej on tam miał e, to na Q, teraz ma tą lawę. To to wygląda, jakby po prostu Torbo, e, Torbjorn dał swoje e, e, złomiarzowi, Na, naprawdę. Um, mega fajna broń, e, tak jak mówię, wygląda, jakby e, Torbjorna przyszło na Junkrata. E, pułapka się w sumie nie zmienia, chociaż mm, to jest zawsze. Ta mordopana mi się mega podoba. Przechodzimy teraz do legendarnych skinów. Egipska Królowa Anat. E, to jest fajny skin. Mi się mega podoba. E, fajnie by było, jakby mi wypadł, ale mam kilka swoich takich perełek.
Które chciałam naprawdę mieć, ale nie obraź się, jak mi ten skinek wypadł. Ma fajną broń. E, to ten kobro celownik, ta kobro luneta mi się mega podoba, ale sam, sam skinek też mi się podoba. E, ze strzałką usypiającą jest jak zawsze, czyli tam ona się zbytnio nie zmienia. Czarnoksiężniczka. Aż. Ja tego skina mega bym chciał. E, on musi mi wypaść w, przez te trzy tygodnie eventu. E, w sumie teraz już dwadzieścia dni zostało tego eventu, e, więc mega chciałbym tego skina, jakby mi wypadł ze skrzynek. E, tak wygląda broń. E, mega fajna broń. Wy-, e, wydawało mi się, że najpierw ta broń jest jakaś przekrzywiona, ale to jest po prostu zrobione z takiego kamienia, a tutaj po prostu jakiś drut wystaje, więc czy drut, czy jakiś kawałek metalu. E, mega fajne. E, pierwszy raz się strzelba zmienia. E, i, i może nie poważnie się zmieni, ale się po prostu zmienia, bo zazwyczaj to była wersja kolorystyczna po prostu. E, granat się też zmienia. Granat jest mega fajny, taki z jabłkami. E, ląd się widzę, że mega świeci. E, e, Bob. Bob jest tu przepiękny. E, jeśli by... Nie wiem. No. Patrzy się na was Bob. Bob was zniszczy. Niech tylko aż wciśnie Q. Dobra. E, Bob wygląda tak. E, ciekawe, jakby wyglądał złoty Bob. Naprawdę. Bo jakby mieć tego skina, to e, po prostu złotego Boba. E, ciekawe, jakby to po prostu wyglądało. Bo wiemy, że e, jeśli mamy odpowiednią ilość punktów e, za rankedy, możemy sobie po prostu kupić złotą broń. E, a Bob zauważcie, że to jest chyba broń. No, znaczy może nie broń, ale element po prostu bohatera. E, Demon Orisa. To jest też przepiękny skin, który muszę mieć. E, naprawdę, to jest mega przepiękny skin. E, może to jest taka odwrotna tematyka do Ducha Lasu z rocznicy, ale skinek jest mega ładny. Moim zdaniem mega pasuje na Halloween. E, fajnie by było, jakby też dostała gargulca na, e, nie wiem, albo za rok po prostu na, e, za rok na e, Halloweenową grozę, albo żeby dostała e, gargulca na rocznicę, bo wiemy, że Winston dostał takiego właśnie gargulca i, i fajnie by to pasowało. E, naprawdę, to jest mega ładny skin. E, elementy kostne, czy to tego ognia, naprawdę mega mi się podobają. Nie widać w sumie, że to jest Orisa. Mm, broń to wygląda tak. E, e, to mnie w sumie tylko troszkę brzydzi, ale wiemy, że już było coś takiego.
Patrzcie, mamy easter egg. Może nie easter egg, ale coś w stylu easter egga. Tu jest Baymax! Co, co tu robią dwa kulko Baymaxy? Co jest? Naprawdę, broń jest mega fajna, tylko może to trochę brzydzić, ale e, już dostaliśmy jeden skin z takim okiem. E, w sumie nie z Baymaxem, ale okej. Okay. Um, dostaliśmy w sumie taki skinek, a była to smoczyca, czy tam zaklinaczka Symmetra. E, naprawdę, broń mi się mega podoba. Ten bębenek czy artefakt, e, który ma pod Q, jest też mega fajny. E, wygląda, że on jest kamienny, czy taki piekielny nawet, ale e, w sumie pasuje do te, tego piekielnika e, złomiarza. Mega fajna. Mm, naprawdę, dziesięć na dziesięć są te e, dwa skiny. W sumie pasuje ten, e, ta Orisa pasuje do tego Boba, co był wcześniej. E, Ognik Smuga. Ognik Smuga to jest mega ładny skin. E, mi się on mega podoba e, ze względu na zmienienie tej, e, tego reaktora, co jest z przodu i z tyłu, na e, dynię. Mega fajnie, wszystko się dymi. E, Smuga wygląda, jakby to był jakiś duch, czy coś w tym stylu. Um, ale naprawdę, skin jest mega ładny. Widzimy, że nie ma okularów, um, tych swoich gogli, e, coś w tym stylu. Ale naprawdę skin ma mega ładną kolorystykę. E, może przyciągnąć uwagę tą, e, ta dynia i to naprawdę przyciąga uwagę. E, w sumie widzieliście już Smugę na e, początku odcinku. Na początku odcinka, kiedy mówiłem, że będę e, mówił o przedmiotach. Broń też jest mega fajna, też się zmienia. To jest już bodajże trzeci skin, w którym się zmienia brońka. Bo to wygląda w sumie tak normalnie, chociaż możemy też sobie porównać. Ale naprawdę, skin jest mega ładny. Skorpion. Skorpion Trupia Wdowa. To jest ładny skin, nie powiem. Tu jest tak samo jak z Aną. No nie obraź się, jak mi wypadnie. Tak samo jest z tą smugą. Ona też jest bardzo ładna, ale też nie będę obrażony, jak mi wypadnie. Skorpion... Skorpion Trupia Wdowa. Fajnie jakby do, dodali jeszcze, nie wiem, um, Doomfist Sub-Zero czy coś takiego. <laughs> Fajnie by było. No, ładny, mi się tro, troszkę nie podoba. Ale naprawdę, Blizzard się postarał na tą halloweenową grozę. E, mi się nie podoba przez tą taką piaskową kolorystykę. Mm, nie wiem, ten skin mógł być tak normalnie w grze, ale na pewno nie na Halloween. Moim zdaniem oczywiście, nie wiem jak wy. E, ale naprawdę, skin jest ładny. Jeszcze tylko brońkę zobaczyć. E, brońka też jest ładna, e, nie powiem.
O, ciekawe, czy to się tak tutaj bierze i tu, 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 tu. Naprawdę, broń też jest ładna. Ale nie mój, nie lubię po prostu tego skina zbytnio, nie jest w moim guście. I za trzeci tydzień zadań jest to skin za BlizzCon. Blizzard zdecydował, że za trzeci tydzień zadań, czyli pod koniec już eventu Halloween Grozy, da za dziewięć wygranych skina za wirtualny bilet BlizzConu. Moim zdaniem jest to bardzo dobry pomysł, bo jest to w takim stylu halloweenowym. Naprawdę, to jest mega skin. Ja bałem się, że już nigdy go nie będzie. A, a tu się zaskoczyłem, naprawdę. To jest mega ładny skin. Bardzo mi się podoba. Chciałem go mega zdobyć. Jeśli mi się uda, to naprawdę będę mega, mega e, szczęśliwy. E, To wygląda, jej broń wygląda jak taka mała kusza. E, Naprawdę ładne, ładne, nie powiem. E, <laughs> Broń jest mega ładna, tak samo jak sam skinek. E, Jakie skiny chcę na pewno zdobyć? To jest na pewno. Mm, no to tak z epickich to Piekielnika mm, i Gorgona, bo ten Vampir Baptist mi się tak zbytnio nie podoba. Ale Gorgona bym na pewno chciał. Y, Jak coś, mogę go sobie kupić. Y, Nie obraź się za y, skiny od, od tego do tego, ale jeśli nie uzbieram sześć tysięcy kredytów, to po prostu będę musiał czekać na kolejny rok. One wtedy będą po tysiąc kredytów. Kupię sobie po prostu. Czarną księżniczkę i demona naprawdę bym chciał. Może się przekonam do grania Ashką i Orisą, bo Orisą niezbyt lubię grać. Nie umiem zbytnio też tarczy postawić, a trzeba jeszcze dziewięć sekund. dziewięć sekund czekać, więc to naprawdę może być utrudnieniem. Ale naprawdę, ten machine gun na jej ręce z mini Baymax, mini żółtym Baymaxem z obu stron jest bardzo ładna. E, widzimy, że tu ma takiego diabła, e, więc naprawdę te dwa skiny chciałem mieć. Nie obraź się, jak mi wypadnie ognik, e, więc naprawdę e, to są fajne rzeczy. E, mamy jedną emotkę, moim zdaniem jest to najlepsza emotka. Mam nadzieję, że mi wypadnie. Patrzcie, Zenyatta się rozgląda. I Zenyatta może chodzić. O kurde. Rozgląda się, czy nikt nie patrzy. To można użyć przy apteczce. I takie, wiecie, bierzecie do apteczki i włączacie tą emotkę. E, zwycięskie pozy są trzy do Fary. Ja mam takiego skinka, takiego kupa. Nie wiem. To wygląda, jakby zdzieliła kogoś po prostu. Dyniobranie.
To jest zawsze, gdy takie na Black Friday. To bym, to by w sumie mogło być yy, na tego. I, i, fajnie by było, jakby zrobili to na coś w stylu prezentów i zrobili to na zimową krainę. Bo takie yy, wszyscy by mieli skin prezent, yy, boże nie skin, yy, pozę prezenty. Ale naprawdę fajne. Yy, zwycięska poza dla Sigmy. Yy, fajnie. I to by było jeszcze fajne, jakby tak te pasze się otwierały, jak było w um, Winstonie, on miał tam, czy tam Moira miała zwycięską pozę, gdzie te pasze się tak otwierały, a Winston miał e, prezentację zagrania miał z dynią. Tak jak mówiłem, kwestie pomijamy, bo ich jest tu mega dużo. Graffiti, mumia. Ładny skin, nie powiem. E, cukierka albo psikus Ash. Patrzcie, okradła kogoś. Czy... Mam pytanie, czy ona się przypadkiem nie przebrała na Makri? Tak szczerze. I ten Bob, Bob, e, Bob to jest z... Czekajcie. No, to jest tego skina z archiwa, coś czuję. I ten Bob. Niu. E, Czarnoksiężniczka. To, to jest ładne. E, to z tyłu przypomina mi taką jedną scenę z Attack on Titan. E, takiego anime. Gdzieś był sobie po prostu taki e, czterdziestopięciometrowy tytan. Nie wiem, coś takiego. I tu po prostu dali taką aszkę yy, i z tyłu jest coś takiego. Cukierka albo psikus Baptist to jest mega słodki graffiti. Yy, Vampir Baptist. Ono jest za yy, drugi tydzień. Fajny skin. Yy, boże nie skin, tylko yy, graffiti. Yy, bardzo mi się podoba ten czerwony księżyc, ale sama poza Baptista też jest ładna. Yy, Gorgon. Mam Gorgona, wypada mi z takiej pierwszej skrzynki, yy, która jest po prostu dawana na każdy event. Yy, Powiedziałem sobie, że wcześniej sobie mówiłem, że nie otworzę tej skrzynki, yy, że, że zostawię sobie, że kiedyś zrobię tam jakiś opening, to będzie, ale nie. Otworzyłem i wypadł mi Gorgon, tam mi jeszcze wypadły kwestie, ale nie te kwestie, tylko wypadły mi e, kwestie chyba dwie i jedno graffiti, chociaż nie jestem pewien. E, fajne graffiti, nie powiem. E, mam. To fajnie, mam już jakiś przedmiot z Halloweenowej. To fajnie. Demon, też przepiękne graffiti. Widać, że jakby ta Orisa wyszła po prostu z... <laughs> po prostu z jakiegoś piekła. A tu patrzy na nas mini żółty Baymax w ogóle. Cukierka albo psikus. Też słodki Sigma. Ja ogólnie myślałem, że Sigma Jest po prostu łysy. Od, od zawsze był łysy, ale nie. Fajne. Ognik. Ognik jest ładny, widać całą skórkę, tak jakby w komiksowym stylu, ale naprawdę też ładne. E, Łowczyni demonów, fajne graffiti. Takie trochę chibi, ale, ale, ale też fajne. E, Skorpion. Ta trupia mi się, to graffiti mi się niezbyt podoba, bo trupia wygląda e, jakby miała zjeść tego skorpiona po prostu. Piekielnik, bardzo ładne graffiti. E... O nie. O nie. Ta poza. Albo słowiański przykuc, albo po prostu e, zrobił kupę. A potem to weszło na jakiś mini wulkan. Bardziej chyba ta, ta druga opcja. trzy na trzy w rywalizacji. E, i, i, i taki zamek. Też trzy na trzy. E, czekajcie, prezentacja zagrań. Co jest? E... O, dobra. E, nie pokazało mi się po prostu chyba do Aszki i jest jedna pre... A nie, chwila, są dwie prezentacje. Jest taka do Aszki i jest taka do um, yy, Grabarz Makri. Powiem wam, że to jest chyba takie, nie wiem czy nawiązanie, ale yy, Makri może nieść Reapera, bo jest taka mm, prezentacja zagrania. Yy, żniwiarz. Yy, I to chyba nawet było z yy, Halloweenowej Grozy. Wieczny odpoczynek, no. I Blackwatch. I to jest ta sama trumna. Pa, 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 patrzcie, patrzcie, patrzcie. I widzicie? Patrzcie sobie teraz na to. Ta, tam były te napisy, prawda? Grabarz. No, to jest ta, to jest ta sama trumna, czyli po prostu Makri e, bierze e, bierze po prostu e, Gabriela Reyesa. Naprawdę. Dzisiaj te rzeczy są naprawdę fajne w tej halloweenowej. Chociaż nie obraź się, jak mi wypadnie jakiś, nie wiem, Van Helsing do, do niego albo um, doktor Złomenstein, ale naprawdę liczę na tego, tą czarną księżniczkę i demona. E, obydwie postacie bym chciał. Tak jak mówiłem, może się przekonam do ich grania, ale to było na tyle. E, moim zdaniem ta halloweenowa groza była najlepsza. E, jeszcze na początek e, dodają takiego e, pluszaczka, jaki ma e, wieprzu. E, on jest w takiej wersji zombie, to, czy coś w tym stylu. Wygląda jak taki zły Czesio, taki wiecie, villain Czesiu, taki z Władcy Much był taki serial kiedyś.
Um, naprawdę. Ta Halloweenowa groza ma niezłe skiny. E, mamy tu chyba nawiązanie do tego Baymaxa, albo to jest jakieś, nie wiem, oko demona, czy, czy coś w tym stylu. E, naprawdę. Ta Halloweenowa groza e, jest mega fajna. E, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subka z dzwoneczkiem, bo brakuje nam siedem subów do czterdziestu. E, już niedługo, może dzisiaj, może nie wiem, jutro zrobię sobie odcineczek e, z nagrywania, e, nagrywania gry z Overwatcha. E, może się jakoś zgadzam z kolegami, żeby z nimi nagrać odcinek, ale to już będzie inna bajka. Mm, więc dobra, to było na tyle. To była prezentacja. E, wiem, że się powtarzam, ale to była prezentacja. To była prezentacja Halloweenowej grozy. E, więc dzisiaj zmieniamy kwestię Genjiego. Bo dzisiaj Genji żegna was. Mada, mada! Cześć.